Nikt nie spodziewał się, że to Polska stanie się europejskim liderem wzrostu przez kolejne trzydzieści trzy lata.
Byliśmy potwornie biedni w stosunku. Mieliśmy wtedy trzydzieści, niecałe trzydzieści procent P K B per capita Niemiec.
Nawet za czasu P R L u Polska zawsze była inna, bo mieliśmy dwadzieścia procent naszego P K B było dalej tworzone przez sektor prywatny. Więc mieliśmy już cały sektor prywatny gotowych przedsiębiorców, którzy praktycznie pierwszego dnia po upadku komunizmu byli w stanie rozpocząć swój biznes.
Pracownicy tychże zakładów prywatnych, pierwsi pracownicy, no, wielokrotnie bardzo źle oceniali zarządzanie w firmach prywatnych.
Tu nikt nic nie wiedział. To było wyważanie otwartych drzwi.
Patrząc na te trzydzieści trzy lata transformacji, myślę, że popełniliśmy właściwie tylko dwa ekonomiczne błędy.
W tej chwili bardzo imponujące dla mnie jest to, co robią w Polsce obecni trzydziesto-czterdziestolatkowie, którzy są już zupełnie z innej bajki.
Osiągnęliśmy sukces dziewięć na dziesięć i udało nam się to o wiele bardziej niż komukolwiek innemu w naszym regionie.
Zobacz cały film o tym, jak razem zbudowaliśmy największy gospodarczy sukces w historii Polski.